No jeszcze musiałem jeszcze raz nagrać, bo właśnie pomyliłem się, ponieważ się wtrącił Krzysztof. Ja będę szef mafii, a Gosia będzie policjantką. A to po prostu Psy 4. Przepraszam bardzo za tą pomyłkę, jak to się mówi. Patryk Gili. O właśnie. Widzicie, teraz nie czytałem, bo wcześniej czytałem, to po prostu wtrącił się Krzysztof i to właśnie tak wyszło. Do roli trzeba się przygotować, trzeba wyjechać, trzeba po prostu uczyć się pewnych rzeczy prawdziwych, a nie po prostu jakiś nie wiadomo co. Temu właśnie chcę powiedzieć, widzieliście wcześniej, jak po prostu ja starałem się nagrać tak, jak powinno być, a ogółem Krzysztof się ogółem unosi się i to jest pomyłka. To widzicie, jak to jest naprawdę. No, Gosia będzie policjantką, a ja będę szef mafii i ogółem zakochamy się. A producent będzie cały, co to wszystko będzie robił. A ja ogółem będę aktorem. Gosia też będzie aktorem. Po prostu ja będę szef mafii, a Gosia będzie policjantką i my się ogółem zakochamy i będziemy razem. A ciekawe, kto będzie. A cały reżyser, jak to się mówi, <laughs> przepraszam, reżyser, o, reżyser. <laughs> Patryk. Muszę zobaczyć dokładnie, <clears throat> żeby Nagrali Gili. Powiedz ludziom, jaka będzie moja rola i jaka będzie twoja rola. Ale ja ogółem nie muszę, nie będę mówił, ile ogółem zarobię. To ile ja zarobię, to się okaże, jak to się mówi. Ja nie muszę na ten temat się wypowiadać. Gili. Tak mogę powiedzieć. A to, co zarobię, to ja po prostu postanowię, co ja ogółem z tymi pieniędzmi ogółem. Ja na pewno, jak tyle czasu prowadzę swoją działalność, to po prostu oszczędzam, bo chcę ogółem w dobry cel wykorzystać te pieniądze, a nie zły. To widzicie sami. No i ogółem bardzo jestem zadowolony, że ogółem Gośka wyzdrowiała, miała wirus. Ona mówiła, że mocny ten wirus. To widzicie, ja w tamtym roku wiosną, pod koniec wiosny się zaszczepiłem.
I ogółem jestem zdrowy. To widzieliście ten, co mówiłem 2 dni temu, że ten wiatr był, całe te właśnie w internecie, całe te ogłoszono, całe te, że będzie taka temperatura, będzie wiatr, nie wiatr. I to ogółem tak się stało, jak się stało. Ale ogółem jestem zadowolony, że po prostu nic mi nie boli. O, cholera jasna. Ale no, za to rolę dużo pieniędzy dostanę.
Chciał dupę.
To widzicie, jak to jest. Naprawdę. To jest, sami widzicie, można zarabiać. O, wczoraj krótki live był ponad godzinę, godzinę chyba 15 i 800 zł zarobiłem ponad.
Wojtek.
A to, przepraszam bardzo. Jak ja nagrywam, już się wtrącasz? Ja nie wiem, nie rozumiem ciebie. Dobrze, dziękuję za tą wypowiedź. To sami widzicie, jak to jest.
A zapytaj u niej, czy dla mnie można rolę jakieś.